To przede wszystkim zaproszenie na kongres, tak żeby kontynuować nasze rozmowy, które sobie bardzo cenię. Wiele z tych rozmów udało się przenieść do naszych dokumentów strategicznych. Wczoraj Zarząd Województwa przyjął aktualizację strategii rozwoju. Wprowadzamy tam bardzo duże elementy dotyczące, nowe elementy dotyczące spraw demografii, odpływu młodych. Przedsiębiorcy sygnalizują na tych spotkaniach, że najbardziej brakuje im przewidywalności w prawie gospodarczym, ale również rąk do pracy. piątego października będzie u nas Janusz Lewandowski. Opowie również o programach i możliwościach finansowania projektów bezpośrednio z Brukseli, o tym, w jaki sposób będziemy działać, żeby teraz przyspieszyć i jednak skorzystać z pieniędzy Krajowego Planu Odbudowy, bo mam nadzieję, że po wyborach to będzie możliwe.
Podpowiedzi i uwagi. Ta strategii rozwoju województwa.
Będzie również Henryka Bochniarz, która na co dzień rozmawia z przedsiębiorcami, więc przedstawi też okiem przedsiębiorców
Zmieniła się nam bardzo rzeczywistość z powodu wojny.
Tak, spółdzielczość była praktycznie państwowa, także nie jest to samograj, tylko wszędzie trzeba, jak to się mówi, wyrywać pieniądze i tak państwo idzie w branży mleczarskiej, to mi pomogło moje doświadczenie.
i dużego organizatora tej działalności gospodarczej w Polsce. Będziemy mówić o tym szoku energetycznym, o wielkiej inflacji, o kryzysie, ale w
Negocjowaliśmy tak ceny, że
Działalność, czyli Państwa zobowiązania, które Państwo w swoim banku zaciągają.
tym, w ten sposób będziemy o tym roz-, rozmawiać, w jaki sposób rozwiązać problemy, w jaki sposób, sposób sprostać tym wyzwaniom, które nas zaskakują.
A co jest dosyć ważne, jeżeli Państwu koszty w pierwszych trzech lat, trzech latach, koszty
W tej perspektywie finansowej stawiamy przede wszystkim na instrumenty zwrotne, jeżeli chodzi o wsparcie przedsiębiorczości przedsiębiorców w województwie lubuskim. Blisko ćwierć miliona euro będzie ulokowanych właśnie w instrumentach zwrotnych, czyli mini pożyczkach, kredytach, poręczeniach. Wyłonimy niedługo naszego menedżera funduszy.
Się nie rozgadywać, ale nie zapomnieć o tych najważniejszych informacjach, z którymi do Państwa przyjechałam.
To będzie Bank Gospodarstwa Krajowego, bo takie już rozmowy i ostateczne ustalenia zostały podjęte przez instytucję zarządzającą, czyli Zarząd Województwa Lubuskiego.
wpadłem na pomysł taki, żeby zająć się tymi tutaj naszymi producentami mleka na terenie Strzelec.
Myślę, że problemy przedsiębiorców są podobne w każdym regionie, natomiast nasze, nasze województwo, ale też powiat strzelecko-drezdenecki ma przewagę małych, średnich przedsiębiorców, mikroprzedsiębiorców, firm rodzinnych.
Powitaniem, nie? I energią od rana, która was po prostu powala. Więc ja przejmuję to od
I dla takich firm szczególnie ważne jest to, co proponujemy jako Koalicja Obywatelska i cieszę się, że mogłam to zaprezentować również dzisiaj na spotkaniu, mianowicie urlop dla przedsiębiorców, dla tych, którzy samozatrudnionych, ponieważ prowadzących działalność gospodarczą, ponieważ oni tak naprawdę muszą płacić co miesiąc składkę do zusu i nie mają możliwości wyjechania na urlop, bo muszą po prostu na tą składkę zarobić.
Jednakże po Unie mleczarnia strzelecka bazowała na mleczarniami przetwórczymi na terenie kraju i tak też zaczęliśmy od Podkreśla, że jeździ bardzo często z nami na spotkania, więc też wspiera Państwa, słucha Państwa opinii i myślę, że też jest to ważne.
W związku z tym proponujemy, żeby ta składka, był miesięczny urlop od płacenia tej składki.
E, mnie się zareklamowała.
To spowoduje, że z czystym sumieniem taki
Ale prawda, że współpracujemy od dawna. Ja
Klub Ameri Business Club, czyli to czarne logo, które znajduje się tutaj między urzędem i
przedsiębiorca będzie mógł wyjechać na wakacje. I to myślę, że to jest zresztą propozycja, która wypłynęła od jednej z przedsiębiorczyń z tego powiatu strzelecko-drezdeneckiego i zostało to ujęte w naszych stu konkretach.
W Strzelcach, jak w wielu miasteczkach powiatowych, były praktycznie wszędzie mleczarnie przetwórcze. W tej chwili Znaczy się po likwidacji państwowych gospodarstw rolnych, które były dużymi producentami mleka, nasza spółdzielnia strzelecka, wcześniejsza właśnie produkcyjna, została bez mleka.
Spotkań, które organizuję dla Urzędu Marszałkowskiego i dlatego oddaję głos panu dyrektorowi.
W związku z tym no, wpadliśmy na taki pomysł, żeby utworzyć grupę producencką, która miała zająć się producentami mleka, tymi, którzy zostali tutaj na terenie powiatu strzelecko-drezdeneckiego, ale również też, jak, jak później się okazało, ci producenci mleka,
Nie mówię, że po dzisiejszym spotkaniu na waszych kontach pojawią się
W nowym biurze Strzeleckiej Spółdzielni Producentów
którzy po prostu w tej chwili podpisują umowy z przetwórniami w Polsce, te, które pozostały, i powiedziałbym, że sobie świetnie radzą, chociaż początki były bardzo trudne, ponieważ na początku mieliśmy dwudziestu producentów, którzy zaakceptowali taką, taki sposób współpracy. No dzisiaj mogę powiedzieć krótko, że z dwudziestu producentów mleka w powiecie strzelecko-drezdeneckim jesteśmy praktycznie w pięciu województwach w Polsce.